Uwaga! Wszystkie postacie, historie i inne takie w karaoke Sasport Story są całkowicie wymyślone. Dystans zalecany. Jeśli format się podoba, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwona i być może będzie tego więcej. Pozdrawiam, Tomasz Chrząstek. W Gliwicach w ministerstwie widzimy obecni kowboje. Czy lewa ręka Andrzeja. Jednak sam Andrzej nieobecny. Zapewne zajęty tematem, o którym wspominaliśmy w poprzednim odcinku. Jest też na robocie Ksynema. Klasycznie zbiera informacje. Mamy też hiszpańskich i nie tylko kontrahentów. Ale Slim Tady, co ciekawe, również nieobecny. Pewnie wysłał kolejnego swojego człowieka, aby ogarnął temat jadalnego złota na pizzę. Z nieobecności Andrzeja korzysta on, kiedyś nazywany pan Mebelek, obiekt westchnień urodziwych pań. Nawet Ksynema ma do Mebelka słabość. On jednak niezainteresowany, niewzruszony. Inni panowie zazdroszczą mu tej kobiecej uwagi i próbują nieudolnie naśladować. Aczkolwiek są kobiety kompletnie niezainteresowane panem Mebelkiem. Piękne, zdecydowane, do tego siostry.
Zyra i Kyra wraz z stojącą za barem Wekrą skupiają się na jednym zadaniu. Zadaniu, które nadzoruje Lyryk. Ale o tym w kolejnych odcinkach. No i co tu robi para prezesów związków działkowców? Subskrybuj kanał i kliknij dzwona i bądź na bieżąco w Karaoke-Sasport Story.